Wielkiś mi uczyniła pustki w domu moim, Moja droga Orszulo, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było, Jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Tyś za wszystki mówiła, za wszystki śpiewała, Wszydkiś w domu końciki zawżdy pobiegała, nie dopuściłaś nigdy matce się frasować, Ani ojcu myśleniem zbytnim głowy psować. To tego, to owego wdzięcznie obłapiając I onem swym uciesznym śmiechem zabawiając. Teraz wszystko umilkło, Szczere pustki w domu, Nie masz zabawki, Nie masz rośmiać się nikomu, z każdego kąta żałość człowieka ujmuje, a serce swej pociechy darmo upatruje.